Dzień dobry. Słuchasz pierwszego odcinka podcastu Turkusowe Poranki z Syreną, a ja jestem Syreną. Jestem w tej chwili na Sycylii, w górach, na spacerze. Po mojej lewej stronie jest las, który częściowo spłonął zeszłego lata, ale dalej jest zielony i część tego lasu już odżywa. Po mojej prawej jest wzgórze z dziką trawą, taką nieogoloną przez kosiarki i też są piękne drzewa. Więc jeżeli wyobrażasz sobie syrenę, że właśnie wyleguje się na jakiejś plaży niczym foka, no to nie tym razem. Więc wyobraź sobie coś takiego. Drewniana, ładna chatka na wzgórzu. Przed tą chatką drewniany stół. I sobie właśnie przy tym stole siedzi syrena. Przed nią jest widok na las. Na stole jest wielki wór migdałów. Migdały są zmieszane z łupinami. I teraz zadaniem syreny jest posegregować te migdały. I tak, do jednej miseczki wrzuca migdały piękne, pełne. Do drugiej miseczki pójdą takie mm, rozpołowione, takie pokruszone migdały, a do trzeciej takie, które się jeszcze nie otworzyły. A do dużego wora łupiny. I tak spędzałam sobie ostatnie kilka poranków. I one były dla mnie bardzo, bardzo magiczne. Ja sobie wyobrażałam, że ten rok rozpocznę właśnie od praktyki turkusowych poranków, jak to nazywam. I że właśnie będę o tych porankach robić podcast. No ale kiedy sobie to wyobrażałam, to ja myślałam, że po prostu zacznę ten rok tak ostro od większej dyscypliny w, w dbaniu o poranek, czyli że będę zaczynać dzień od medytacji albo od jogi kundalini, od qigongu. No i tak się złożyło, że zaczęłam od medytacji, tylko <laughs> nie takiej, jakiej bym się spodziewała, no bo nie, nie miałam sobie w planach noworocznych segreguj migdały. No nie, na coś takiego bym nie wpadła. No właśnie tak się złożyło, że jest piękna pogoda, a znajomi zaprosili mnie do siebie na wieś, a że oni żyją z tej wsi, trzeba im czasami pomóc w różnych pracach. Ja wybrałam właśnie tą. I okazało się, że zakochałam się w tej pracy, gdyż mogłabym to robić codziennie, codziennie przez dwie godzinki, może nie przez osiem. Gdyż po takich dwóch godzinach segregacji a, migdałów mój umysł był niesamowicie oczyszczony. Ja się czułam mega lekko i przyjemnie. Wydaje mi się, że kiedy sobie tak siedzę i po prostu medytuję, nie udaje mi się być tak bardzo tu i teraz, jak właśnie podczas tej segregacji migdałów.
Że na, naprawdę przez moją głowę nie, przemyśl, nie przelatywały tysiące myśli, tylko były myśli, czy migdał jest rozłupany ładnie, czy nieładnie, czy to łupinka, gdzie odłożyć. I po prostu nie było nic innego. Odpoczynek e, niesamowity. Polecam każdemu. Oczywiście podejrzewam, że możesz nie mieć w domu migdałów, zwłaszcza częściowo rozłupanych, no ale możesz sobie posegregować coś innego. Na przykład ubrania. Jest początek roku, bardzo dobrze by było zrobić porządek w szafie, powyciągać wszystko na środek pokoju i potem sobie przepatrzeć, w jakich ubraniach będziemy chodzić w tym roku, a w jakie możemy oddać ubogim. Jeżeli masz jakieś hobby, typu na przykład malujesz, to możesz sobie posegregować farby, albo jak szyjesz, to posegreguj sobie ubrania, o Boże, ubrania, materiały, nici. Jak robisz biżuterię, posegreguj koraliki. A jak tak naprawdę masz w domu już wszystko uporządkowane, to możesz sobie zrobić taką mieszankę specjalnie. Weź suche produkty z kuchni typu ryż, fasola, kasza gryczana, zmieszaj w jednej misce, a potem sobie tak usiądź rano w ciszy, bez telewizora, błagam cię, i posegreguj sobie właśnie ten ryż od kaszy gryczanej, od fasolki i zobaczysz, co się będzie działo po godzince. Wiem, brzmi to jak robota kopciuszkowa. W tej chwili, po tych trzech dniach z segregowaniem migdałów, ja sobie myślę, że chętnie bym została takim kopciuszkiem. Że gdyby nagle przede mną się pojawiła taka wróżka i ona by mi zaproponowała, że da mi super suknię i że mogę iść na bal i zostawić te migdały. Nie. Nie, nie, nie. Ja bym podziękowała serdecznie wróżce i zaproponowała, żeby zaprosiła na bal kogoś innego, bo ja od balangi wolę segregować migdały albo nawet groch od popiołu, jak Kopciuszek. Może dziesięć lat temu wybrałabym imprezę i polowanie na księcia, ale w obecnym momencie ja bym chętniej została w domu, korzystając z okazji, że jest chata wolna, że nie ma sióstr ani tej wstrętnej macochy i wolałabym sobie pomedytować właśnie z grochem i popiołem. Troszkę inaczej sobie wyobrażałam ten odcinek, bo oczywiście nie wyobrażałam sobie tej segregacji migdałów, jak już wspomniałam. A, miałam opowiedzieć, co to dla mnie oznacza turkusowy poranek. Podejrzewam, że już się domyślasz troszeczkę z tego, co powiedziałam. Dla mnie to oznacza praktykę, która sprawia, że wchodzę dużo przyjemniej w dzień, że co jakiś czas, to nie musi być poranek codziennie taki piękny i wspaniały, natchniony. Na przykład raz w tygodniu robię sobie taki poranek w ciszy, albo właśnie sobie coś medytuję, medytuję, albo właśnie uprawiam sobie jakąś jogę lub jakąś inną praktykę, o jakich będziemy opowiadać w tym podcaście, bo jest tysiące możliwości. I że ta praktyka pomaga mi um, w tym, żeby dzień płynął przyjemnie, spokojnie, żebym ja czuła harmonię ze sobą, ze światem, żebym osiągnęła jakąś bliskość ze źródłem, poczuła jedność z kosmosem.
O to mi chodzi generalnie w mojej praktyce i do tego też zachęcam Ciebie i o tym będę rozmawiać w tym podcaście. W tym podcaście będę zapraszać osoby, które mają do zaproponowania różne techniki, które albo stosują na sobie, albo mogą Cię czegoś nauczyć. Czyli na przykład nauczyć Cię właśnie mindfulnessowych praktyk, medytacji, uważności. Zobaczymy, kto się pojawi. Oprócz tego będę Cię zabierać właśnie na takie spacery jak teraz, albo jak się uda, to może i nad ocean, nad morze. Czasem Ci opowiem może bajkę, czasem może sama nagram medytację. Zobaczymy. A tak w ogóle to się oczywiście nie przedstawiłam. Wiesz tylko tyle, że jestem syreną, czyli wiesz, że mam ogon. Ja się tak troszeczkę bardziej przedstawiam w kolejnych odcinkach, no ale w skrócie mogę powiedzieć, że o sobie tyle, że wyobraź sobie, cztery lata temu byłam prawie czterdziestoletnią dziewczyną z depresją, z kryzysem wieku średniego, z kryzysem zawodowym, tożsamościowym, po pełnej bandzie, po prostu jazda w dół ku piekłu. I z tej depresji wyszłam w ten sposób, że porzuciłam wszystko. Wszystko jak leci. I wyjechałam na Wyspy Kanaryjskie. Tam zostałam hipiską. Tam szlajałam się po dzikich szlakach, nocowałam w jaskiniach albo na dzikich plażach. I właśnie tam, na tych dzikich plażach, przemieniłam się w syrenę. I oto jestem. Dwa lata sobie tak się pobujałam i w tej jedności ze wszechświatem i przede wszystkim te wspaniałe, fantastyczne poranki, jakie przeżywałam w sercu natury, o których poopowiadam jeszcze pewnie nie raz. Sprawiło, że się czułam szczęśliwa, wolna, dzika i to są najpiękniejsze chwile mojego życia. Potem oczywiście przyszła pandemia, to wszystkim troszkę odbiło. Rok temu wywaliło mnie zupełnie z ogona, gdyż z mojej ukochanej La Palmy musiałam przenieść się na Sycylię, co brzmi pięknie, ale no niestety do miasta, którego nie lubię i do ciemnego, zimnego mieszkania, gdzie umierał ojciec mojego partnera, więc też nie było wesoło. No i z Sycylią się nie polubiłyśmy, gdyż Sycylia, mimo że jest przepiękna, w tej chwili jak idę, to się zachwycam. Ale Sycylia jest obfita i pełna tak dużej ilości bodźców, że się czuję po prostu przestymulowana non-stop, a jestem osobą wysoko wrażliwą. No i właśnie, żeby sobie pomóc, któregoś dnia zaczęłam po prostu praktykować coś, co nazwałam sobie turkusowym porankiem. I akurat na pierwszy rzut w, poszła praktyka jogi kundalini.
I poranne strony to jest taka praktyka, którą proponuje autorka książki Droga Artysty, Julia Cameron, że po prostu każdego poranka wypisujesz trzy strony czegokolwiek, co ci w głowie siedzi. Po prostu piszesz jak leci. I w ten sposób też oczyszczasz swój umysł. No i te takie proste praktyki poranne bardzo mi pomogły. W sensie, że zaczęłam czuć się dużo lepiej. Już nie byłam taka nerwowa, ta cała rzeczywistość dookoła mnie mniej przytłaczała i wystarczyło sobie naprawdę zrobić kilka takich poranków w tygodniu. Ja sobie obiecałam, miałam ze sobą taki kontrakt, że robię raz w tygodniu, a jak będę miała dodatkowe bonusowe, no to ekstra. No i tak mi się to podobało, że robiłam więcej. <laughs> Więc jeżeli mm, też masz ochotę sobie wprowadzić jakąś fajną, mądrą praktykę, która sprawi, że twój dzień będzie lepszy, też ze sobą podpisz jakiś kontrakt, czy to jeden dzień w tygodniu, dwa, trzy, ile potrzebujesz i zacznij coś robić. Co to może być? Zacznij od czegokolwiek, a potem zobaczysz, czy to ci się sprawdza, czy nie. Ja chyba ten odcinek już będę kończyć, bo już nawijam strasznie długo jak na pierwszy raz i też dostaję zadyszki, a przyroda jest tak obłędna, że chcę się jeszcze nachapać, zanim wrócimy do miasta. Ach, trochę są spalone drzewa. Są czarne. To jest trochę smutne, jednocześnie jest piękne, bo ja wiem, że to odżyje. Więc w przyszłym odcinku opowiem Ci troszeczkę więcej o tym moim dzikim okresie, o tym, jak byłam tą hipiską, która się zamieniała w syrenę, o tym, dlaczego warto czasami nocować w naturze. Jeżeli masz ochotę dalej mnie posłuchać, to nagrałam baśń medytacyjną Turkusowy poranek Syreny, w której masz okazję, możesz przenieść się na wyspę La Palmę, do ogrodu, który tam założyłam. W tej baśni zabieram cię nad ocean, na plażę, na której stawałam się syreną, no i przede wszystkim do mojej magicznej jaskini mocy. Więc jak masz ochotę, to sobie ściągnij ze strony turkusowe poranki kropka p l. Linki wrzucę w notatki tego odcinka. I bardzo Ci dziękuję, że mnie słuchasz. Życzę Ci przepięknego dnia. Serdecznie pozdrawiam. Syrena.